Jest to ostatnia uroczystość tej grupy związana z pożegnaniem, ukończeniem edukacji przedszkolnej przez nasze wspólne dzieci. Pozwólcie Państwo, że powiem właśnie, że to są nasze wspólne dzieci, bo z racji pełnionej funkcji co roku żegnam sześciolatki, ale co cztery lata jest mi dane żegnać moje dzieci, moje sześciolatki, z którymi jestem związana zawsze z panią Basią od trzy lat.
Może byś, królewno miła, nas do tańca zaprosiła. A kim jesteście i czego tu szukacie? My jesteśmy czarownice z Łysej Góry rodem, a nasz dom na kurzej stopce kręci się pod spodem. Nocą nad górami czasem można spotkać Baba Jagi ze córkami na brzozowych miotłach. Wysoko nad mury. Chodź, królewno, do lasu, damy ci kwiat zaczarowany, a gdy dotkniesz tego kwiatka, będziesz żyć przez długie lata. Idźcie, są wasze wstrętne czary. Jeśli tak, piękna królewno, Pożałujesz tego pewno. Porwiemy tą królewską córę! Za lasy, za rzeki, za dziesiątą górę!
Sklep muzyczny Demo oferuje szeroki wybór gitar klasycznych, akustycznych i elektrycznych, instrumentów klawiszowych, perkusyjnych, efekty gitarowe, kolumny głośnikowe i wzmacniacze. Piła, ulica Budowlanych jedenaście. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka sklep muzyczny demo kropka p l. Tętno Regionu, darmowa gazeta powiatów pilskiego, chodzieskiego, złotowskiego i wałeckiego. Nasza gazeta jest dostępna w sklepach, aptekach i największych centrach handlowych. Docieramy do kilkudziesięciu tysięcy stałych czytelników. Tętno Regionu. Trzymamy rękę na pulsie faktów. W naszej gazecie wydarzenia, wywiady, porady, felietony. Reklama w Tętnie Regionu to dobra inwestycja w rozwój każdej firmy. Zapraszamy do biura ogłoszeń w Pile. Ulica jedenastego listopada czterdzieści, pokój sto jeden.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.
Jesteśmy, wasza wysokość. Hej dobosze, walcie w bedny w cztery strony świata. Niech tu pędzi sto rycerzy, niech się każdy ze smokami zmierzy. Na pomoc to żywy!
Jestem ci ja, Dratewka, ze mną bracie nie przelewka. Szydło dratwa, szydło dratwa, szewska praca nie jest łatwa. A cóż to państwo smutni tacy, może naprawić chodaki?
Na co nam twoje chodaki, skoro mamy zmartwienie takie?
Królewno, wy go przegoniłem potwory.
Jak ja się stąd wydostanę, skoro drzwi zaryglowano?
Zaraz, zaraz, znam zaklęcie. Karawara, karabara, niech otworzy się pieczara.
Och, szewczyku, dziękuję. Wiwa, odczynione czary! Wracajmy szybko do zamku, zanim powrócą poczwary.
I co my teraz robimy? Co powiemy królowi? Witamy wasza wysokość! Nikt jej nie widział. Och, jakie straszne przechodzę męki, że nie odnaleźliście mojej córeńki. Doskonały, przyje piękny. Witaj, tatku! Witaj, mamciu! Witaj, nasza córeńko kochana, myślimy o tobie od rana. Och, córeńko nasza miła, gdzieś ty tak długo była? Ach, matuś moja miła, u smoków w jaskini byłam. Straszne tam przechodziłam męki, aż smoki przegonił szewczyk, mój wybawca wielki. Weź, szewczyku, moje berło, weź moją koronę, a córeczkę moją śliczną daję ci za żonę. Wyprawimy wam wesele, jakich w świecie było mało. Jakich oko nie widziało, jakich ucho nie słyszało. Wiwa! Niech żyje Szewczyk Dratewka! Wiwa! Niech żyje młoda para!